Witam, tutaj Wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, a to jest kolejny odcinek Minecrafta sezonu czwartego. Idź sobie, pajączku. Idź ty. Idź ty. Tak, pal się, pal się, pal się, pal się. E, zrobimy w tym odcinku ten coke oven brick. Mamy już dosyć dużo już tego bricku oraz piasku. Tylko nie pamiętam. A, jest. Sandy brick. Jeszcze więcej. A, mam sześćdziesiąt cztery tego. E, teraz nie pamiętam, jak to się robiło to. Było tu piasek, nie? Na środku. Oczywiście, że piasek. Eee, o, jest piasek. Co? To cały piasek? Cztery piasku zostały mi. Ja pierdzielę. Tak, tak i tak. Ile tego potrzeba jest? trzy na trzy. Hmm. Zróbmy szesnaście. Nie jestem pewny. O Jezu, za dużo, dobra. Nie jestem pewny, ale zrobimy tego więcej niż tylko jeden. Tak więc... Aha, tam w piwnicy będzie rozbudowa. Zobaczcie, ile pary wodnej zostało. Bardzo to szybko idzie. Tu oczywiście możecie tą wajchą zamknąć dopływ pary. A to wszystko idzie do tych silników i zobaczcie, ile tu tego zrobiło się. Bardzo ładnie działa. No, tu już powkładałem nowe ory. Byłem też kopać w, między, w międzyczasie. E, I teraz tutaj będzie mm, piwnica dalej rozbudowana. Tylko gdzie ja to chcę zrobić? A tu się zrobi. Chociaż tu będą rury od góry. Dobra. Niech będzie to tu. Trochę miejsca zostawimy. Jakby coś tutaj miało być, dojść. Będziemy potrzebowali więcej, dużo więcej tego pieca. Dobra. E, za chwilę do boiler, znaczy boiler, normalnie bym teraz włożył tam węgiel i oczywiście zaczął produkować parę, ale nie ma wody. Hmm. To się... Aha, już wiem, dobra. E, tak, tak, tak. Tworzymy to. Ośmiorniczka jest dobra, wiecie? Dobrze jest polować na ośmiorniczki i ją gotować, bo no, nawet dużo żarcia jest z nich. Ale co ja tu gadam o ośmiorniczkach, kurde. Robimy piec. Będzie ich więcej później.
Dobra, mamy piec. E, pamiętacie, do czego piec służył? Jeżeli nie, to tworzy creosote oil, olej do tworzenia właśnie trakcji kolejowych. E, tutaj macie zresztą przepisy, możecie sprawdzić. E, wkładacie coal, dostajecie coal coke, który się pali lepiej. Zresztą tu piszę, że coal can produce jeden przecinek sześć K heat lub trzy przecinek sześć, trzy przecinek dwa K heat do Railcrafta i cztery tysiące E U, a coal coke potrafi stworzyć szesnaście tysięcy E U z jednego i sześć tysięcy czterysta heat. Możecie też włożyć rubber wood. I też mamy tutaj zwykłe drzewo. No i charcoal, charcoal powstaje, ale węgiel jest dobrze włożyć. Tu też powstaje sugar coke. Sugar charcoal. O, patrzcie. O Jezu, nadusiłem. Prawie wszystko, dobra. No. Możecie tworzyć z mm, węgiel też z cukru. Co tu mamy jeszcze? Hmm. A, to już jest ta strona. Ja tu będę wkładał yy, węgiel. No. I tak to będzie właśnie dosyć długo trwało, to, to przerobienie tego na coal coke, ale od razu ten coal coke, co tu powstanie, idzie do blast furnace i tutaj tworzymy więcej stali. Stali będziemy potrzebowali miliony. Nakłady milionowe stali. Tak. Wezmę może ten iron, co tu mam. I włożę, żeby cały stack był. Bo czemu nie? <sighs> Mamy dosyć dużo już stali. Co z tej stali mogę stworzyć? Dużo rzeczy. Boiler ulepszyć mogę. A to jest bardzo ważne. Yy, przydałby się, tu, przydałoby się tutaj dopływ wody. Yy, zrobimy to teraz. Tak, w tym odcinku zrobimy ten boiler. Będę potrzebował kaktusów, które już posadziłem. Są one tutaj. Później ja oczywiście tą farmę kaktusów zrobię lepszą. To jest taka, taka najzwyklejsza, jaka może być. Byle był. Byle były kaktusy. Bez kaktusów lipa.
Jeszcze się przy tym, przy tym kaleczę. Niestety. Dziewięć kaktusów, Boże. Wystarczy? A, powinno wystarczyć. Dobra, starczy. E, zrobimy tak. E, będę potrzebował aqua akumulatora. Tego właśnie akumulatora, do tego potrzebuję tin, pneumatic, to wszystko jest gotowe. Znaczy gotowe. Got-, gotowe do zrobienia. Mam wszystkie surowce potrzebne do tego. I deszcz zaczął padać, oczywiście. Jak żeby inaczej. Bez deszczu nie ma życia. E, wiadro mam. Złota nie mam. No, oczywiście. Złoto tu jest? No, nie ma. Idziemy na dół po złoto. Dobra, tutaj mamy sporo złota. siedem aż. Wow! Jak żeby inaczej. Eee, szkło. Oczywiście zapomnę o wszystkim. Jak to przebiega nasza produkcja coke. Eee, ale też olej, olej, bardzo mało. No i teraz sobie to włożę tu. No. I to będzie się palić dłużej niż charcoal. Dużo, dużo. Dobra, co ja chciałem? Szkło. Szkło! Poproszę szkło. Jeden, jedno szkło, piętnaście szkła. Eee, będę potrzebował kaktusy przerobić. Teraz tak. Eee, chcę zrobić akumulator. Dobra. Hmm. To by było tak. I tak. Nie jestem pewny. Aha. Tak, tak, tak. Co tu jeszcze potrzebne jest? Tin oraz bucket. Bucket, wiaderko mamy tutaj. A tin mamy na dole. Hmm. Znowu schodzimy na dół. Boże, jeszcze niedługo skończy para całkowicie. Ale lipa. Musimy pospieszyć się z tym. Jak tam tu przebiega praca? Super. Ale lipa, lipa będzie. Mm, aha, tin. E, dobra. Mm. A nie, to nie to. Aha, dobra. Więc tak, bucket to szkło to i tin. I mamy akumulator. Akumulator służy oczywiście do generowania wody. Teraz gdzie to postawić? Mm-hmm. Będzie dobrze. Zrobimy tak. Mm.
Ale ja jeszcze potrzebuję... O Boże. Dobra. Nie szkodzi. Chociaż wiecie co? Zrobimy tak. Eee... Wiadro. Później tą skrzynkę podło- e, znaczy jej tu nie będzie, podłączę od razu stąd do tego całego systemu, ale to później zrobię. Z racji tego, że teraz to nie jest najważniejsze, tylko najważniejszy jest ten dopływ e, wody do tamtej rury. I od razu trzeba zrobić, co to będzie potrzebne? E, rura. Mam tu kamień zwykły. O, jest tu. Rura. Tak. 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 Tu jest kaktus. Kaktus przerabiamy na to. I to idzie tu, tu, to. Teraz potrzebuję wody. To pójdzie tutaj. A tu postawimy generator. A, to musi z dwóch stron być. No nie. Dobra. Idziemy po jeszcze jeden, jedno wiadro. No cóż. Wiem, pójdę teraz do łóżka i nie będzie problemu. Dobra. I też powinien przestać padać. O, oczywiście przestał padać. Uhu. Fire! Idź. Idź. Nie, tu nie ma. Czemu nie strzelasz? O, do wody się schował. Ha, dostał. <laughs> Jep.
A co mamy tutaj? Atrament. Będzie przydatny na pewno. Złote rury. Wezmę to jedno dla właśnie mm, pewności może, bo muszę zrobić tą rurę. Nie jestem pewny, czy ona nie będzie potrzebna właśnie. Plus silnik, ale chyba nie. Nie jestem pewny, raczej nie. Mhm. A teraz? Działa, dobra. E, więc tak, góra to idzie ze wszystkich stron. Dobra, nie będzie potrzebne to raczej. Teraz to powinno chyba iść do dołu. Zobaczmy. Woda napełnia się. Okej. Tak więc takim właśnie zrobiłem sposobem. Bardzo proste to. Mhm. Widzicie, jak tu spada? Możemy tu ustawić. Czekajcie, jak to? Hmm. Nie wiem, po co to dali, skoro... O, czekaj. Teraz potrzebuję sygnału do działania. A, jest, dobrze. Teraz jeżeli y, bym zrobił tutaj dźwignię, że potrzebne jest ten, yy, wiecie, do działania. Jeżeli dam tutaj to, to jak włączę dźwignię, to to wyłączy. To jest tak na zmianę. A to jeżeli w ogóle nie chcecie, żeby to ingerował redstone jakikolwiek na to, co tworzy, co tutaj się dzieje. Jeżeli byście mieli to ciasno na przykład i tu byście mieli dźwignię oddziałującą na tą i tutaj na przykład byście mieli maszynę, no to to właśnie ustawianie tego się przydaje. Dobra, to ładnie działa. działa. Przyda się węgiel. A tu, Jezu, dopiero dwa. Hmm. Jest nadzieja. Trzy akurat zrobiłem. O, jak miło. A, zobaczcie, ile pary mi zostało. Ja pierdzielę. Szybko, po węgiel. Szybko, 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 szybko. Po węgiel, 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 węgiel. Węgiel, węgiel, węgiel. Węgiel, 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 węgiel. Węgiel, węgiel, węgiel. Szybko, szybko, raz, dwa. I gotowe. Teraz musi się tylko to nagrzać. Przyda się więcej tego. <laughs> Ja pierdzielę. Raz, dwa, poleci. Więcej węgla. Szybko, szybko, szybko. Go, go. Chociaż nie.
A, damy więcej węgla. Co będę tam szczę- e, oszczędzał węgla? Damy wszystko. I będzie ok. Może nie wszystko. A, dobra. Dwa staki wystarczą jeszcze. Dodatkowe. Mm, ośmiornicę mam jeszcze? Mam. Pyszna ośmiornica. Naprawdę dobra jest ośmiornica. Przepyszna. <laughs> Tak i tak. Dobra. To działa. Super. Oczywiście mógłbym jeszcze z tych zbiorników brać, ale do tego potrzebuję wirelessa postawionego na suficie, a do tego potrzebuję ender perły, której nie mam niestety i no tak się nie da. Jak to nam działa? Mm, super. W ogóle mało? A, no tak. To ja to muszę zrobić tutaj. O Jezu. Dobra, zrąbałem. Tamto tu. Na razie. E, jak tam energia trzyma się tu? Trzyma się. Hmm. Tak to i latam i latam w tą i w powrotem, ale inaczej się nie da. Jak to widzicie, jak to długo trwa? To naprawdę długo trwa tworzenie tego. Hmm. Potem jak to się będzie przepełniało, to trzeba będzie zbiornik zrobić. Ja. O, tu jest pełne. Super. To się nagrzewa, od stu stopni będzie powstawał steam i który będzie on tutaj właśnie tymi rurami. Patrzcie, tu mamy końcówkę już. <laughs> Szybko poszło. A to zbiornik dwa miliony trzyma jednostek pary. No to to jest nic. Po prostu para, mimo że to są tylko trzy silniki najsłabsze, to pom- najsłabsze, to pomyślcie, co by było, gdy była, był tu taki cały rządek tych najlepszych silników parowych. No to ta para by po prostu tak i by nie było jej. Mm-hmm. No. Patrzcie. Teraz będzie, za chwilę będzie tymi rurami leciała para. Mm, powinno już zacząć, no, tworzyć się, jest. I poproszę, żeby tam leciała. Ładnie poproszę. Już mam wręczę przygotowanego w pogotowiu. Czy ja nie mam czasami tego zamkniętego zaworu? Aha, ciśnienie musi stworzyć się. A, dobra, to powinno za chwilę lecieć. Za chwilę zacznie to lecieć.
Mhm, mhm, mhm. No, leci. Widzicie? A to już akurat puste się zrobiło. Ja, biały płyn. I idzie. Pięknie. Dobra. E, to nam działa. Tam to jest. To nam przerabia. Tutaj już nie przerabia w ogóle, bo nie ma coke. cztery slingot. Jak to mało idzie. Coal coke. Nie tu. Tu. E, teraz tak. Chciałbym zrobić... Muszę się zastanowić. Ile ten odcinek już trwa? osiemnaście minut, tak? To ja tu zrobiłem to i tamto. Hmm. No to myślę, że dobry było już... Dobrze by było chyba tu skończyć na tym tym. Zanim bym zaczął robić coś drugiego. Hmm. Chociaż może? Wiecie, co bym chciał zrobić? Świat voidowy w Minecrafcie i tam coś stworzyć. Ale nie wiem co. Napiszcie mi w komentarzach, co bym mógł w Voidzie stworzyć. Tam, gdzie jest pusto. Tam nie ma nic. Oprócz tego, że mógłbym tam zrobić wszystko. <laughs> Dajmy tutaj to. Dobra. Uuu. Koper działa. Widzicie, teraz to jest na maksa, to tu nam idzie cztery z maksymalną siłą Power usage, jak mamy tu max. Super. Dobra, tak więc, o, idzie pora. Tak więc to będzie koniec tego odcinka, tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i na razie do zobaczenia. Pa, pa, pa.